Hej, witam was w kolejnym odcinku z Hollow Knighta. Mm, plan na dzisiejszy odcinek jest dość prosty, a jednocześnie bardzo zaskakujący, bo będziemy mieć nową lokację. Em, będzie to dość niziutko i jak się nie mylę, to jest odległa wioska chyba. Znaczy to jest przy odległej wiosce? Czy się pomyliłem? Nie, to jest to z tymi e, pająkami i tak dalej. To my musimy iść w prawy dolny róg. Gdzie to jest? Ukryta stacja. A, faktycznie. Hmm. To ma sens w sumie, jak tak teraz myślę. No dobra, usiądziemy sobie na ławeczce, która była chyba po prawej? Dobrze pamiętałem. E, odkryjemy sobie nową lokację i będzie też parę innych nowości, które myślę, że pomogą mi w walce z niektórymi rzeczami takimi niefajnymi. I czy my już możemy mu się włamać do łba? Jeszcze nie. Ech, szkoda. Swoją drogą, wchodzenie w sen jakiś, jakiś zwłok, nie? Tak trochę gubi to sens, mam wrażenie. No ale cóż, nie mnie oceniać. Z tego, co mi się wydaje, im niżej pójdziemy, tym lepiej, bo to jest chyba już tutaj. Uwaga, o, a tu coś jest? Eh, nie ma, szkoda. Mm-hmm, mm-hmm. No, to musi być tu. Istoty wyższe, te słowa przeznaczone są wyłącznie dla was. Nasze nieskalane naczynie zostało wzniesione. Dalej są jedynie pozostałości i żale z powodu jego stworzenia. Nie wkroczymy do tego miejsca nigdy więcej. No, a ja wejdę. Tadam. Ale przez to, że ja tą lokację chyba już dawno mogłem zdobyć, ale po prostu nie podszedłem na tyle blisko, żeby to się odblokowało. Tak mi się wydaje. Jak widzicie, jesteśmy w kompletnie nowym miejscu. Nie wiem jak wy, ja się bardzo cieszę, bo w końcu mamy w tym naszym Hollow Knight coś nowego. I to jeszcze coś, co będzie bardzo mm, istotne, mm, tak ogólnie rzecz biorąc. Oczywiście kaska również się przyda. Oj, oj, oj. Trzeba tylko to uważać, bo chodzenie po tym wszystkim jest, cóż, ładnie to mówiąc, męczące. Hmm, pyk. Widzę, że tu już nam się coś konkretniejszego zaczyna chyba. Czy nie? Hmm. Tu wracamy tutaj, a tutaj? Mamy więcej kasy. Aha.
Tylko po to to było? No niby spoko, ale liczyłem na coś więcej. Aczkolwiek to oczywiście jeszcze nie koniec naszej cudownej lokacji. Nie wiem, jakim cudem ja na tamtym bloku stanąłem i nie zginąłem, ale cieszy mnie to. Aha. Trzeba pilnować się z tymi robaczkami, bo one będą na praktycznie każdej platformie, a propos. Um, nie wiem, czy będą tu jakieś ukryte przejścia. Znając Hollow Knighta, zapewne. A raczej na pewno. Mm, ale no nie wiem. Przekonamy się. No dobra, chciałem go zabić jeszcze przed, przed zebraniem tego, ale cóż. Nie pozwolono mi, niestety. Au, okej. Tam lepiej dasha wykonać. Z tego co widzę. Nie chciałbym spaść tu na sam dół, tak od razu mówię. Nie ukrywam, wolałbym jednak trochę pozwiedzać tej lokacji, krainy, czy co to jest. Hmm. Na tym nie byliśmy tu, dobra. Nie, byliśmy. To, to, to jest od innej strony po prostu. Um, ale no nie ukrywam, fajnie, że dzisiaj w końcu będzie coś nowego. I to tak gwarantowanego nowego. Mm, pyk. Dobra. O! To jest coś ciekawego. I tam widzę na dole, że jest coś jeszcze ciekawszego. I są tu same takie ciekawe rzeczy. Oj, oj. Otchłań. Jak widzicie, jest nowa lokacja. Mnóstwo nowych zakamarków, przejść i paru innych rzeczy. W tym pułapek oczywiście. Oj, tego bym nie chciał. Pójdziemy sobie najpierw w prawo. Myślę, że będzie lepiej, bo... O! To coś ciekawego. Mogę się odbić od tego? Chyba nie. Szkoda. Hmm. Dużo was tu tak będzie? Tak. Hmm, no dobra. Jest to jakaś tam inna forma tych kolcy słynnych. Ale... Czy jakaś potrzebna? No nie wiem. Au. No dobra, są nieco wypukłe, to powiedzmy, że jestem w stanie uwierzyć, że są faktycznie jakimkolwiek zagrożeniem, ale no cóż. O! I to jest coś nowego. Już widzę, że w bestiariuszu się obudziło. I mamy tutaj takich, powiedzmy, Ludków, przeciwników, duchów, jak to by tego nie nazwał, coraz więcej. I oni się sami pojawiają, tak o. To ciekawe. I nie dają mi esencji z tego, co widzę. Ale nie są jacyś ciężcy do pokonania. Są tacy... O, okej. Ten, tamten był dziwny. Uciekł se. I one są różne chyba z tego, co widzę. O, ten wygląda jak my. Albo przynajmniej podobnie. O, teraz się was zrespiło na potęgę. Hmm. Ciekawe, od czego jest ta zależność, ile ich się w danym momencie zrespi. Na przykład tutaj dwa nagle się pojawiły. Tak o, nie wiadomo czemu. O, mamy esencję. Fajnie, nie ukrywam. Mm. A, to jest dźwignia, nie zauważyłem jej. I co, wpuszczamy tam motylki? Co się z tym stanie? Mamy światła trochę. Po co nam to światło? A jakbym zrobił tak? Oj, mm, coś nie wyszło? Hmm. Jak to się robiło? O, tak. Dobra, nic się nie stało, szkoda. Tam coś jest? Hmm, też nie. No dobra, nie rozumiem trochę znaczenia tej lokacji, ale no niech se będzie. Hmm. A od drugiej strony możemy do niej wejść? Bo to by było tak bardziej konkretne, bym powiedział. Mam wrażenie, czy nasza postać jakoś szybciej spada niż wcześniej. A, rozumiem. Teraz mamy tu światło. Okej. Mm, czy ja mogę w tym chodzić? Pływać? Mogę, okej, to ciekawe, ale nie chce mi się. O, no i już widzę, że bardzo dobrze zrobiłem, bo jest to co najmniej długie, co oznacza, że bardzo długo byśmy pływali w tym, a to by oznaczało, że strasznie dużo czasu byśmy w tym stracili. A jak wiemy, kto lubi tracić czas, prawda? Ho, dokąd tu nas prowadzą? Jakieś górne przejście, strasznie dużo lian, które zasłaniają nam większość drogi. Uuu. Jak tam się dostać? Hmm. Okej. Chyba mi tak to nie wyjdzie. O! Nie mogę się ruszyć. Halo? O!
Mhm, to już jest tutaj. Jak pysznie. Cienisty płaszcz. Aby wykonać zryw do przodu, będąc ukrytym w cieniu, użyj płaszcza, aby przenikać przez wrogów i ich ataki bez doznawania obrażeń. To brzmi konkretnie. I to bardzo konkretnie. A, rozumiem. O, a jak jestem w tym, to... Moment. To mi się samo ładuje. Ja nic nie robię. Jakie to jest genialne. Po prostu nie mogę za często daszować. I tyle mi wystarczy. Super! Nie wiedziałem, że tak to działa, ale bardzo mi się... Oj, bardzo mi się podoba i zgaduję, że do tego jest mi to potrzebne, tak? Oczywiście. Sekretne jajo, no dobra. Bez tragedii, ale też nic szczególnego. Fajne, muszę przyznać. Naprawdę to jest coś, co zdecydowanie przyda mi się przy walce z większością tych wszystkich bossów, którzy będą strasznie irytujący. Ja to dobrze wiem. No chociażby nasz yy, ukochany fałszywy rycerz, który już nie jest taki fałszywy. Dobrze wiemy, jak tam z nim to wygląda. Hmm. No nie ukrywam, mógł, mógłby ten płaszcz się ładować nieco szybciej, ale mimo wszystko jest to do przeżycia. A i swoją drogą... Mm, o Jezu, nie podskoczyłem. Eee, dzięki temu płaszczowi będziemy mogli przechodzić przez te takie, wiecie, mroczne zakamarki. To znaczy mroczne zakamarki, no pewnie dużo wam to nie mówi. O, i teraz nagle tu się zaczęły respić. Hmm. Dziwne. No ale dobra. Em, będziemy mogli przechodzić przez te mroczne zakamarki, to znaczy przez te wszystkie ściany, których nie byłem w stanie wcześniej mm, w żaden sposób obejść. Szkoda tylko, że tu nie ma żadnej esencji. A propos. Okej, widzę, że tu są takie robaczki właśnie szczególnie po to, żebym sobie tą esencję odnowił, czyli chyba dobrze zrobiłem, że poszedłem w pierwszej kolejności w prawo. Bo teraz mogę się wyleczyć po nich wszystkich. O, na suficie. Ładna podłoga swoją drogą, taka nietypowa dla Hollow Knighta. Mm. Czemu tak mi szczególnie wyodrębnia to miejsce? Widzicie? To jest jakieś dziwne. Hmm. Jakieś przejście sekretne? Halo? Mm, hmm, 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 hmm.
Tu nic nie ma. Do góry chyba też nie. Ale takie pomieszczenia nauczyły mnie, mnie jednej rzeczy. A moment. Bo... Mhm, mhm, mhm. O, nieważne. Myślałem, że... W sensie z tym mi się skojarzyło, z tym naczyniem dusz. Te wszystkie twarze, co są wokół. Ale to chyba nie ma zbytnio nic wspólnego. Chyba że to oznacza, że mam użyć tego zaklęcia. A mi to, mi takie pomieszczenia właśnie kojarzą się z tym oto zaklęciem powietrznym. O. Jest! Dobrze myślałem. A widzicie. Tylko czy mnie tu jakiś boss zaatakuje? Mi się tam zniszczyła podłoga, czy co? Krzyk otchłani. Naciśnij B, przytrzymując góra, aby uwolnić krzyk. Zaklęcia będą zużywać duszę, zasilaj duszę, no ale to wiemy. Okej, a tu podłogę mam dalej? Mam. O. No dobra. W sensie z tymi robaczkami, yy, znaczy po pierwsze, przez te robaczki już miałem taki, wiecie, sygnał, że coś jest na rzeczy i że trzeba użyć tej magii, nie? No bo nie bez powodu by tu były, powiedzmy sobie, sobie to szczerze. To jest po prostu takie... taka oznaka. Jejciu, ale jesteśmy głęboko. E, to jest po prostu taka oznaka, która ewidentnie mi mówi, że hello, masz darmową magię, pomyśl, co możesz z tym zrobić, geniuszu. E, czy ja idąc tam w prawo coś pominąłem? Może? Bo w sumie nie pamiętam, a coś było chyba, nie? O Jezu, ale się wkładowałem. Ho. Czy ja coś pominąłem? To jest bardzo dobre, dobre pytanie. Tu coś do góry może było? Chyba nie. Swoją drogą, skoro każdą umiejętność ulepszamy, tak jak ten krzyk otchłani, to gdzie ja tego mściwego ducha mam ulepszyć? Bo dobra, zapadający mrok mam ulepszony, z tego co rozumiem. Krzyk otchłani również. Ale tego nie mam. A to nie wiem, czy się będzie dało. Trochę wątpię. Ale może się da. No nie wiem, zobaczymy. Ho. Czy ja na tej wieży czegoś nie pominąłem? Może? Nie no, sprawdzimy oczywiście. Bo czemu by nie? Ale podoba mi się ten cienisty płaszcz. To jest coś, z czego myślę realnie będę korzystać, nie? Um, Okej, od tej strony widzę, że nie wejdę. Niestety. W żaden sposób mi to nie przejdzie. Hmm.
No nic tu więcej chyba nie zrobię. E, szkoda. No ale dobra, to skoro mamy wszystko, to... Błagam, żebym nie wpadł do jakiegoś... O, właśnie! Na was tylko czekałem. Znaczy na was, nie wiem, na te cienie dziwne. W sensie mam dwa H P, ale głupio byłoby tu zginąć, jejku. Te zmory są potworne. Albo na odwrót. Te potwory są moją zmorą. O, i już mi się zaliczyły w pełni do bestiariusza te cienie. Śmieszne. Dobra, i czy ja te, czegoś tutaj nie ominąłem po drodze? No bo ja nie wchodziłem na wszystkie te półeczki, powiedzmy. Hmm. A coś mi, czegoś mi tu brakuje. Na pewno mi tu brakuje kornifera. Czy kornifer bałby się tu zejść, ale jakimś cudem przyko-, yy, przygotowałby mapę? Bo wątpię, żebyśmy nie dostali mapy takiego miejsca. Powiedzmy to sobie to szczerze. Kornifer robił naprawdę mapy wszelkich zakamarków, więc cóż. Ominąłby takie coś? Trochę wątpię. Hmm. Gdybym grał z dźwiękiem, myślę, że mógłbym go jeszcze... Ała. Myślę, że mógłbym go jeszcze usłyszeć. Myślę, że sprawdzę sobie jeszcze, powiedzmy, w postprodukcji, czy on tu był w ogóle słyszalny gdzieś. O! Hmm. A to coś ciekawego. Hmm. Ciemnoniebieski kamień na podejście. Okej. Ciekawe. A coś tam jest do góry? Bo w sumie nie patrzyłem. Chyba nie. Szkoda. To może po prawej stronie też coś jest, czego nie zauważyłem na przykład. W sensie, no jeśli coś takiego pominę za pierwszym razem, no to kto wie. Aczkolwiek tu szczerze mówiąc nic nie widzę. Po tej prawej. A tu jeszcze zwęża przejście widzę. Bo tu mamy ten secret. Hmm, mamy dalej prawą stronę, tam nic nie ma. Do góry również brak. Robaczek pięknie zabity. Kolejny. Je chyba już mam w bestiariuszu, ale wiecie, tak hobbystycznie zabijam.
Hmm. No i dla kasy oczywiście, chociaż szczerze mówiąc zastanawiam się, czy te dziewięć tysięcy trzysta kasy do czegokolwiek może mi się jeszcze przydać. I tak trochę wątpię. Oj, nie, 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 dobra. Nie! Nie, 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 nie chciałem tu spaść. Okej. Bez tragedii. Hmm. Pyk. Dobra, jesteśmy z powrotem. Ha. Ciekawa była ta otchłań, przyznam. Chociaż nie no, w sumie, skoro ta lokacja ma nazwę, to musi być na mapie. Nie uwierzę, żeby jej nie było. Zastanawiam się tylko, o co chodzi z tym przejściem. Tam dalej coś jest, a ja tego jeszcze nie mam. Bardzo bym chciał to odkryć. I to tak bardzo, bardzo. Tylko jeszcze nie wiem jak. Hmm, hmm, hmm. Ale wiem, że będziemy mieć chyba dwa przejścia w Ogrodach Królowej i w Zielonym Szlaku. Nie wiem, czy po dwa na głowę tej lokacji, tych lokacji właściwie. Ale na pewno będziemy mieć dwa łącznie. Czyli i tu, i tu będą łącznie dwa. No ale cóż, zobaczymy. W wiosce Modliszek też mnie dziwi, że nie mam żadnego przejścia. Tam jest ewidentnie jakaś dziura, a ja tego nie mam. Ale tam jest drzewko, więc do tego też kiedyś na pewno wrócimy. Tego jestem pewien. Ha. A tak to chyba bym już wrócił do naszych zapomnianych rozdroży. Bo z zapomnianych rozdroży przejdziemy sobie do Dirtmouth, a z Dirtmouth spróbujemy kupić mapę. Bo jak wiemy, mapa może nam sprawić bardzo dużo radości. Gdyż iż ponieważ dowiemy się, czego jeszcze w otchłani nie zdobyliśmy. A przy okazji wyleczymy się na ławeczce. Halo, czy ja się mogę ruszyć? Dziękuję. Mapa zaktualizowana! Uuu! O, ale lokacji mi się żadnej... O, nieważne, jednak jest lokacja. Po prostu to się liczy pod starożytną dolinę jeszcze. A to ciekawe. Hmm. Okej. Będziemy musieli jeszcze odkryć tylko, o co chodzi z tym przejściem, tym takim niebieskim. Na tym, wiecie, błękitnym podejście, nie? Czy jak to tam było napisane? Hmm. Tu też są jakieś dziwne rzeczy, jakieś pięć takich, powiedzmy, wybrzuszeń od podłogi. Nie wiadomo skąd tam się dostać, ale no jest coś takiego. Ha, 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 ha.
A poza tym to chyba tyle. Ale mimo wszystko poszedłbym, poszedłbym jednak jeszcze do Cornifera i upewnił się, czy on nie ma jakiejś bonusowej mapy dla nas? Może? Albo czy u Izeldy ogólnie nie będzie jakiegoś, nie wiem, amuletu może związanego z tym wszystkim? Bo jednak wiecie, nowa lokacja, nie? To byłoby fajnie. No ale nie wiem, zobaczymy. Mm, ty mi masz coś nowego do powiedzenia?
Endo halame.
O, muzyka, jaką znam, gram z radością. No nic nowego. Um, Cornifer, fajne okularki na sklepie, tak swoją drogą. Chyba jeszcze nie pochwaliłem nigdy.
Ah, Bapanada.
Nie, ty nic tu nie masz nowego. Ech, bafanada. No dobra, ty masz coś ciekawego?
Akala.
Zmęczony, ta ławka może jest z żelaza, poza tym lubię towarzystwa innych osób.
Impuno.
Nie.
Akala. Im.
Myślałem, że ty mi coś powiesz z tą nową lokacją, coś. W sumie skąd miałbyś wiedzieć o tej lokacji, skoro my sami o niej nie powiedzieliśmy?
Patwas Chio.
I skąd miałby wiedzieć, że my nawiązujemy do tej lokacji? Albo inaczej. Skąd on miałby wiedzieć, że myślimy akurat o tej lokacji, skoro nasza postać nie mówi? Tak na logikę. Ha, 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 ha. Gdzie możemy się jeszcze udać? Na pewno będziemy w następnym odcinku będziemy próbować dostać się do tych wszystkich lokacji, których jeszcze nie mamy, bo są one za jakimś, wiecie, tajemnym przejściem. Pamiętam, że w Mglistym Kanionie była gdzieś taka lokacja. Chyba w Mglistym Kanionie. Może to było gdzieś indziej. Hmm, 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 hmm. W tej lokacji nie kojarzę żadnego takiego przejścia. Mm, kojarzę takie szare przejście, znaczy czarne właściwie, e, gdzieś e, w królewskich pograniczach. Coś takiego było chyba, nie? Tylko gdzie to mogło być? Um, widzę. To jest y, na lewo od napisu porzucona skorupa. Mhm, to tam było. Czyli widzicie, widzicie, coś tam pamiętam. Mm, hmm, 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 hmm. W Polanie Dusz, ani Krainie Spoczynku, czy co, jak to by tego nie nazwał, nic takiego nie było. Mm. Tu nie mam kilku przejść jeszcze i to dwóch aż. Hmm.
Musiało coś tam być takiego. Dobra, i gdzie jeszcze było jakieś takie przejście? No w zielonym szlaku na pewno, nie? W zielonym szlaku... Hmm, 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 hmm. Gdzie to było? Próbuję szukać jakiegoś przejścia, które jest tak, wiecie, takim niedokończonym cypelkiem, ale coś nie widzę. Na pewno tutaj jest to jedno, ale to wiadomo. Hmm, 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 hmm. Tutaj nie wydaje mi się, żeby to były te przejścia. To było coś innego. Chociaż tutaj mogłoby być, bo tu jest coś ucięte. Tu jest tak ucięte, że to prowadzi do wioski modliszek. Czy to jest połączone? Nie wykluczam. Ha, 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 ha. Czy gdzieś w którejś z tych lokacji mielibyśmy najbliżej do odkrycia tego? Pewnie w tym, przy tym rogaczu, tak zgaduję. W sensie, bo ogólnie te wszystkie przejścia, które tu są, są strasznie daleko od jakiegokolwiek rogacza. Tu w ogóle już pomijam, bo tu nawet nie ma żadnego rogacza, nie? Ale to tam wiadomo. Hmm. No tu chyba najdłużej nam zajmie dostanie się do tego. Ale no dobra, cóż. W tym odcinku to na tyle. Mieliśmy parę fajnych, ciekawych zmian. Mamy nowy płaszcz, mamy nową lokację. Myślę, że jest to dość dużo, jak na jeden odcinek. Przy okazji możemy sobie zobaczyć, że ten płaszcz mi wskoczył o tutaj, a to oznacza, że brakuje mi jeszcze jednej jakiejś rzeczy. Bo no ewidentnie jest tu miejsce na coś, tak? Pomiędzy tym. O, pomiędzy tym. No czegoś nam tu jeszcze brakuje. Jest to ewidentnie jeden z y, ostatnich itemków. I cóż. W tym odcinku to na tyle. Także jeśli chcecie wspierać mój kanał, to zachęcam do łapkowania, subskrybowania, komentowania bądź cokolwiek tego typu. Eee, a jak na razie życzę wam miłego dnia, do kolejnych odcinków i papatki.